Nope. Nope. Nope, nope, nope. The land of ten thousand nopes.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Nie pójdzie też Lewica. Nawet w zaproszeniu do rozmów znalazło się sformułowanie, które jest kłamstwem, mówi z kolei poseł Koalicji Obywatelskiej Dariusz Joński.
Nie ma przymusowej relokacji.
Co, to, co, co to się stanęło?
Z B Top.
Bardzo panu dziękuję. Miły kierowca zatrzymał się, a tu jaka miła dziewczyna. Dobrze usiądź, bo ja już połowę ceny.
And another one.
Głośniki bezprzewodowe, szczoteczki soniczne, depilatory świetlne w super niskich cenach. A do R S O zero procent. Teraz otrzymujesz najwyższą jakość w najlepszej cenie i tankujesz z rabatem tyle razy, ile tylko chcesz.
Zyskuj więcej z Shell Club Smart.
Matusic do działań policji przez posłanki Gajewskiej. N I K z kontrolą w spółce Igrzyska Europejskie dwa tysiące dwadzieścia trzy w tle zaległe płatności. Rosja ogranicza eksport paliw, chce obniżyć ceny na krajowym rynku. Minęła siedemnasta.
Okej.
Proszę bilet kontroli.
Ja już wysiadam.
Proszę okazać bilet.
Ale ja wysiadam.
Miała, miała pani czas i nie wyjąć.
Ale ja nie słyszałam, że jesteście.
Jak się uszy zatyka, to się nie słyszy. Proszę bilet.
Jakie, co ja zatykam, jak ja nic nie mam, ale ja chcę wysiąść.
Proszę bilet okazać. Proszę bilet okazać.
Ale nie ma prawa pani mnie tutaj przetrzymywać.
Ale pani ma obowiązek okazać bilet.
No dobrze, ale to możemy zrobić na przystanku.
Nie, proszę pani,
No
ma pani czas stoi, żeby pani mi okazała.
Aha, czyli teraz cały autobus...
Teraz odczeka kierowca, proszę okazać ten bilet.
Czyli teraz autobus będzie opóźniony przez to, że...
Proszę okazać bilet, proszę pani.
Nie, nie pokażę, nie mam.
Dobrze, to, no to dokument, proszę.
Ale możemy to zrobić na przystanku?
Proszę pani, jak pani mi okaże dokument, to ja z panią wysiądę.
A jak nie, to co, ucieknę?
Nie, na przystanku pani nie wyjdzie. Może pan otworzyć? Dzięki serdecznie. Proszę bardzo, chyba że pani chce jechać dalej. Ma pani, ma pani prawo pojechać dalej.
Trudne poranki świata.
Prawie dwadzieścia dwie minuty po godzinie siódmej, a my dziś na tapet
Przepraszam. Przejść. Może mi pan powiedzieć, dlaczego jest dwadzieścia osiem minut spóźnienia? Ludzie też do pracy jadą.
Dlatego, że jest wrzesień.
No i co w związku z tym o godzinie dziesiątej nie ma korków, nie?
No, bardzo, bardzo się pani myli.
Mhm.
Ja od godziny piątej nie mam ani minuty przerwy, także możemy sobie porozmawiać dalej.
Możemy porozmawiać, wie pan, bo nie tylko pan jeździ do pracy.
Naprawdę? Ja pierdzielę. Okej, no to przepraszam za fachowość.
Panie i panowie, proszę o uwagę, podaję komunikat. Mam informację, że jeden z naszych kierowców w okolicach Nowego Dworu z linii sto czterdzieści dziewięć prowadzi relację na żywo, prowadząc autobus. Także prosiłbym pana o zaprzestanie tego.